Teściowa z roszczeniami zażądała, by być obecna przy porodzie. Gdy powiedziałam nie, wpadła niezaproszona na moje baby shower, a potem i tak pojawiła się w szpitalu i została wyrzucona. Mam 28 lat, a mój mąż 30. Jesteśmy małżeństwem od 3 lat i spodziewamy się naszego pierwszego dziecka za kilka miesięcy. Moja teściowa, 56-letnia kobieta, od zawsze była trochę uciążliwa, ale ostatnio przeszła samą siebie. Naprawdę potrzebuję zewnętrznego spojrzenia albo porady, jak sobie z nią poradzić, bo sytuacja się pogarsza. Kilka faktów na początek, nazwijmy ją Linda. Nigdy nie była dobra w stawianiu granic. Kilka najlepszych momentów. Po pierwsze, na początku naszego małżeństwa miała jeszcze klucz do naszego starego mieszkania i wchodziła tam bez zapowiedzi, kiedy nas nie było. Wracałam do domu i znajdowałam na nowo zorganizowaną kuchnię albo przeglądniętą korespondencję. Ostatecznie musieliśmy odzyskać od niej ten klucz. Po drugie, ma zwyczaj wtrącania się w decyzje, które jej nie dotyczą. Gdy kupowaliśmy dom, nalegała, by uczestniczyć we wszystkich dniach otwartych i nawet próbowała sama negocjować z agentem nieruchomości bez naszej prośby. Po trzecie, jeśli nie odbieramy telefonu albo nie odpowiadamy na wiadomości, wysyła grupowe SMS do innych członków rodziny, żeby sprawdzić, czy żyjemy. To żenujące, mówiliśmy jej, żeby przestała, ale ona tylko żartuje, że się martwi. Odkąd jestem w ciąży, Linda zdaje się myśleć, że to wszystko kręci się wokół niej. Gdy tylko ogłosiliśmy, że spodziewamy się dziecka, przeszła w tryb turbo. Zaczęła nazywać dziecko moim małym wnuczkiem i mówić o tym, że gdy moje dziecko będzie u mnie w domu. Bez pytania urządziła u siebie kompletnie wyposażony pokój dziecięcy. A my absolutnie nie mamy zamiaru zostawiać noworodka u niej w najbliższym czasie. Największy problem? Chcę być obecna przy porodzie. Jestem raczej osobą prywatną i nie chcę, by ktoś oprócz mojego męża był wtedy ze mną. Powiedzieliśmy jej to od razu, gdy zaczęła rzucać komentarze w stylu: nie mogę się doczekać, aż zobaczę narodziny mojego wnuka. Staraliśmy się być grzeczni, przy porodzie będziemy tylko ja i mój mąż. Linda albo tego nie wzięła na serio, albo myśli, że zmiękczymy stanowisko, bo ciągle to porusza. Mówi rzeczy w stylu: zarezerwowałam sobie czas na termin porodu, żeby być z wami w ten nasz wielki dzień. Powtarzam jej za każdym razem, że to nie wchodzi w grę. Ostatnia noc przelała czarę goryczy i dlatego tu piszę. Byliśmy na urodzinowej kolacji u siostry mojego szwagra z całą rodziną. Przy stole ni stąd ni zowąd teściowa mówi: mam nadzieję, że jesteś gotowa, żebym złapała dziecko, takim żartobliwym tonem. Potem zaczęła opowiadać, jak to kiedyś porody były sprawą całej rodziny i jak teraz wszystko się zmieniło, ale że ona musi być tam, by wspierać swoje dziecko, czyli mojego męża podczas porodu. Byłam zażenowana i wściekła. Odpowiedziałam, już o tym rozmawiałyśmy. To zabieg medyczny i nie czuję się komfortowo z dodatkowymi osobami w pokoju. Ona zaczęła mówić, że odbieram jej to przeżycie i że mi tego nie wybaczy, jeśli zostanie wykluczona.
Atmosfera zrobiła się nie, więc ktoś zmienił temat. Później tego wieczoru, gdy mój mąż był po drugiej stronie pokoju, Linda podeszła do mnie cicho i powiedziała: wiesz, mam prawo jako babcia tam być. To moje wnuczątko, takim aroganckim tonem, jakby była pewna, że postawi na swoim. Zatkało mnie i po prostu odeszłam. Powiedziałam mężowi w drodze do domu i wkurzył się na jej zachowanie. Chcę z nią porozmawiać jak najszybciej i jasno powiedzieć, że nie ma prawa być przy porodzie ani podejmować decyzji za nas. Zgadzam się, ale boję się tej konfrontacji, bo Linda lubi grać ofiarę, może się rozpłakać albo obdzwonić rodzinę i przedstawić nas jako złych. Piszę, bo naprawdę nie wiem, jak wyznaczyć granice komuś, kto nie słucha. Jak sprawić, żeby zrozumiała, że nie znaczy nie? Chcemy mieć prywatność i zacząć nasze życie jako nowi rodzice bez jej wtrącania się w każdy moment. Ale ona zachowuje się, jakbyśmy byli okrutni, że nie chcemy jej obecności przy porodzie i w każdym planie. Każda rada, jak postawić ją do pionu uprzejmie albo nie będzie mile widziana. Planujemy rozmowę z nią w najbliższych dniach. Chętnie przyjmę wszelkie wskazówki albo gotowe formułki, bo logika jak dotąd nie działa. Aktualizacja numer 1. Dziękujemy wszystkim, którzy podzielili się radą i własnymi horrorami z teściową. Naprawdę pomogliście nam poczuć się mniej samotnymi i pewniejszymi w naszej decyzji. Porozmawialiśmy z Lindą 2 dni po moim pierwszym poście. Uznałam, że lepiej to zrobić wcześniej, żeby nie myślała, że wszystko będzie po jej myśli. Zaprosiliśmy ją do naszego domu. Usiedliśmy i mój mąż poprowadził rozmowę. Powiedział jej, że chcemy wyjaśnić granice dotyczące dziecka i porodu. Tylko mój mąż będzie ze mną w sali porodowej. To nie podlega dyskusji. Poinformujemy rodzinę, że rodzę dopiero po urodzeniu dziecka, żeby nikt nie szturmował szpitala ani nie dzwonił, gdy będę rodzić. Gdy wrócimy do domu, damy znać, kiedy będziemy gotowi na odwiedziny bez niespodziewanych wizyt. Staraliśmy się mówić rzeczowo. Jak można się było spodziewać, teściowa nie przyjęła tego dobrze. Od razu się oburzyła, mówiąc, że zostaje wykluczona z narodzin własnego wnuka. Naprawdę powiedziała, to nie tylko wasze dziecko, to dziecko mojej rodziny, co nas oboje na chwilę zamurowało. Mój mąż powtórzył, że tak, dziecko będzie częścią rodziny, ale to my jesteśmy rodzicami i to nasza decyzja. Linda zaczęła podnosić głos. W pewnym momencie oskarżyła mnie o odsuwanie jej, a mojego męża o to, że nie ma kręgosłupa, bo gdyby miał, to wymusiłby jej obecność przy porodzie. Siedziałam głównie cicho, żeby nie dać się ponieść emocjom. Ale kiedy zaczęła obrażać swojego syna przy mnie, wtrąciłam się. Powiedziałam, to już zaczyna wymykać się spod kontroli.
Jesteś dla nas ważna, ale ta decyzja należy do nas i jest ostateczna. Musisz to uszanować, nawet jeśli jesteś zła. Linda zaczęła pociągać nosem i mamrotać coś w stylu: pożałujecie tego, kiedy będziecie potrzebować mojej pomocy, a mnie nie będzie, co brzmiało trochę jak groźba. Mój mąż odpowiedział, poprosimy o pomoc, kiedy będziemy jej potrzebować, mamo, ale nie możesz się po prostu wtrącać. Na końcu rozmowa zaczęła kręcić się w kółko. Linda tak naprawdę nigdy nie powiedziała, że się zgadza lub że rozumie. To było bardziej, jakby z niechęcią zamilkła. Nie usłyszeliśmy dobrze, uszanuję waszą decyzję, tylko coś w stylu: no dobrze, róbcie co chcecie, takim tonem, który jasno mówi, że wcale nie jest dobrze. W trakcie tej rozmowy poprosiliśmy ją też o zwrot klucza do naszego domu. Daliśmy go jej w razie najgorszego scenariusza, gdyby mojego męża nie było, a ona mogłaby mnie zawieźć do szpitala. Ale wielu komentujących zdecydowanie sugerowało, by odzyskać ten klucz przed narodzinami dziecka. Ku zaskoczeniu oddała go, choć wyszła oburzona. Tego samego wieczoru od razu wymieniliśmy zamki w drzwiach, na wypadek gdyby miała kopię lub próbowała zdobyć kolejny klucz. Nie wiem, czy zdawała sobie sprawę, że posuniemy się aż tak daleko, ale nie zamierzamy ryzykować. Dziękujemy tym, którzy uświadomili nam, że to konieczne. Na ten moment sytuacja jest nie, ale spokojna. Linda się obraziła i od czasu tej awantury praktycznie się z nami nie kontaktowała, poza krótką wiadomością grupową, w której udawała przesadnie radosną coś w stylu: kocham was emotikon serduszko. My też się nie odzywaliśmy, dając jej trochę przestrzeni na ochłonięcie. Mam przeczucie, że ten spokój nie potrwa długo, gdy termin porodu się zbliży, ale przynajmniej teraz wie, że mówimy poważnie. Z mężem jesteśmy zgodni i był niesamowity w tym, jak mnie wspiera. Szkoda, że musiało dojść do napiętej sytuacji, ale cieszę się, że postawiliśmy granice. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie skupiamy się na przygotowaniach na przyjście dziecka i cieszymy się względnym spokojem. Dam znać, jeśli pojawi się więcej emocji, brakuje mi lepszego słowa. Aktualizacja numer 2, wracam. Chciałabym powiedzieć, że raz postawione granice wystarczyły, ale oczywiście nie. Minęło kilka tygodni od ostatniej aktualizacji. Jestem teraz w 8. miesiącu ciąży, na finiszu i jak niektórzy z Was przewidzieli, cisza nie trwała długo. Na początku teściowa trzymała dystans przez kilka tygodni po naszej rozmowie. Mąż wysyłał jej krótkie wiadomości typu: wizyta u lekarza poszła dobrze, a ona odpisywała kciukiem w górę albo czymś podobnym. Nie było żadnych większych konfrontacji aż do momentu nowej komplikacji baby shower. Moja najlepsza przyjaciółka i siostra zaproponowały, że zorganizują dla mnie baby shower. Miało to być luźne, współdzielone spotkanie grillowe u mojej siostry w ogrodzie, tylko rodzina i bliscy znajomi. Oczywiście zaprosiliśmy teściową i rodzinę mojego męża.
Nie zaprosiliśmy jednak grupy jej znajomych z kościoła, których ledwo znam, w końcu to nasz baby shower, nie jej. Najwyraźniej był to ciężki grzech w świecie mojej teściowej. Około tydzień przed baby shower zapytała, dlaczego jej kościelni znajomi nie zostali zaproszeni. Przypomnę, widziałam ich może 2 razy w życiu. Delikatnie wyjaśniłam, że chcemy, by było kameralnie. Oburzyła się i powiedziała, ale ja już im o tym powiedziałam i teraz będzie niezręcznie. Byłam zirytowana, bo nie powinna była rozgłaszać naszej imprezy przypadkowym ludziom. Odpowiedziałam, przykro mi, ale nie planujemy dużego wydarzenia. Temat jakby ucichł albo tak myślałam. Nadszedł dzień baby shower. Wszystko zaczęło się bardzo miło. Linda pojawiła się wcześniej, przynajmniej zadzwoniła do drzwi, bo już nie ma klucza. Była dziwnie radosna, co uznałam za krok w dobrą stronę. Przyniosła mnóstwo jedzenia bez pytania, pojawiła się z 4 dodatkowymi potrawami. Mieliśmy już catering i przekąski, więc było to przesadą, ale postanowiłam nie robić z tego problemu i jej podziękowałam. Po około godzinie imprezy, zgadnijcie, kto się pojawił. 3 znajome Lindy z kościoła, których nie zaprosiliśmy. Weszły z niepewnymi minami, mówiąc, Linda powiedziała, żebyśmy wpadły. Stałam tam zdezorientowana i dość zirytowana. Mój mąż podszedł, by grzecznie z nimi porozmawiać. Powiedział coś w stylu, bardzo przepraszam, musiało dojść do nieporozumienia. To prywatne przyjęcie tylko dla bliskiej rodziny i przyjaciół. Kobiety wyglądały na zakłopotane, a jedna z nich pokazała nawet wiadomość na telefonie od Lindy z zaproszeniem. Zanim mąż zdążył coś więcej powiedzieć, Linda wpadła z impetem i zawołała głośno, nie bądźcie niegrzeczni. Ja je zaprosiłam, im więcej, tym weselej, prawda? Zaczęła dosłownie znosić dodatkowe krzesła i próbowała usadzić te kobiety w środku. Z drugiego końca ogrodu słyszałam, jak mówiła, to celebracja. Jest mnóstwo jedzenia i ciasta. Chciałam, żeby moje przyjaciółki podzieliły tę radość. Mój mąż spojrzał na mnie i wiedziałam, że czeka na mój sygnał. Podeszłam z miną, która pewnie nie była zbyt radosna i powiedziałam, przepraszam, ale to miało być kameralne, zaplanowane spotkanie. Nie jesteśmy przygotowani na dodatkowych gości. Starałam się być miła, ale w zasadzie poprosiłam te panie, by opuściły moje własne baby shower, ponieważ Linda uznała, że to ona tu rządzi. Na szczęście były uprzejme, przeprosiły i powiedziały, że nie wiedziały, iż nie jest to otwarte zaproszenie. Jedna z nich nawet powiedziała do Lindy, szkoda, że nie powiedziałaś nam, że to tylko dla rodziny. Nie chcemy przeszkadzać. Ale Linda poklepała ją po ramieniu i stwierdziła, nie mów głupstw, jesteście dla mnie jak rodzina. Gotowa byłam eksplodować, ale nie chciałam robić sceny przy wszystkich. Mój mąż powiedział swojej mamie cicho, to nie jest twoja impreza, żeby zapraszać gości.
Rozmawialiśmy już o tym, powiedział mój mąż, a teściowa zaczęła się wykłócać, że jestem nieuprzejma, a te kobiety są dla niej ważne, więc powinny być ważne również dla dziecka. Co proszę? W tym momencie podeszła moja mama i w pewien sposób rozładowała sytuację, sugerując, że czas przejść do tortu i prezentów, czyli sprytny sposób, by zakończyć imprezę wcześniej, zanim mieszanie się Lindy zepsuje całą atmosferę. Po baby shower wiedziałam, że czeka nas kolejna poważna rozmowa z teściową, ale szczerze nie miałam siły mierzyć się z tym tego samego dnia. Następnego dnia pojechaliśmy z mężem do niej do domu, uznaliśmy, że może zachowa się lepiej na swoim terenie. Rozmowa była w stylu: nigdy więcej nie rób czegoś takiego. Kropka. Wyjaśniliśmy, że to my organizujemy wydarzenia związane z naszymi życiowymi przełomami, a nie ona, i że musi pytać, zanim zaprosi przypadkowych ludzi. Linda próbowała się bronić, twierdząc, że baby shower było zbyt skromne i potrzebowało więcej osób, by było świątecznie. To było absurdalne. Powiedzieliśmy jej wprost, że należy nam się przeprosiny za przekroczenie granicy. Wymamrotała coś w rodzaju przykro mi, że tak się poczułaś, czyli klasyczne pseudo-przeprosiny. Powiedzieliśmy jej, że to nie wystarczy. Rozmowa ponownie się zaostrzyła, gdy poruszyliśmy temat porodu, bo przecież wszystko to sprowadza się do jej braku szacunku do naszych granic. Przypomnieliśmy jej, że nie zmieniliśmy zdania, a wręcz jej ostatnie zachowanie tylko utwierdziło nas w decyzji, by zachować wszystko prywatnie. Wtedy wypaliła coś szokującego, powiedziała, że rozmawiała ze swoją przyjaciółką, która pracuje jako pielęgniarka w szpitalu, żeby dowiedzieć się, jaka jest polityka odwiedzin i upewnić się, że będzie mogła wejść. Praktycznie przyznała, że planowała pojawić się w szpitalu, kiedy będę rodzić, mimo wszystkich wcześniejszych rozmów. Zalała mnie fala gniewu. Zapytałam dosłownie, mówisz poważnie? Zamierzasz zignorować wszystko, co opowiedzieliśmy i się pojawić? Zmieszała się i zaczęła się wycofywać, mówiąc, to tak na wypadek, gdybyś zmieniła zdanie i mnie potrzebowała, prawda? Jasne. Odpowiedziałam jej, że nie zmienimy zdania. Jeśli spróbuję przyjść, gdy będę rodzić, każemy ochronie ją wyprowadzić. Zaczęła płakać, że ją zastraszam i jestem okrutna dla babci. Mój mąż też był wściekły i powiedział jej, że to jej ostatnie ostrzeżenie. Nigdy wcześniej nie słyszałam, BY mówił do niej takim lodowatym tonem, był tak zły, że aż byłam z niego dumna, że postawił granicę. Wyszliśmy z jej domu w napiętej atmosferze. Tego samego wieczoru Linda wysłała długą wiadomość do mojego męża, w której oczywiście grała ofiarę. Pisała, chciałam tylko ułatwić wam życie i być przy was, ale najwyraźniej nie jestem mile widziana. I klasycznie, chyba po prostu poczekam, aż będziecie gotowi mnie włączyć. Jestem bardzo zraniona, ale i tak was kocham. Ewidentna próba wywołania poczucia winy, ale mąż się nie ugiął. I tak właśnie wygląda sytuacja. Linda jest teraz niejako na urlopie. Nie wchodzimy z nią w żadne głębsze interakcje, tylko powierzchowne minimum.
Do terminu porodu zostało zaledwie kilka tygodni i szczerze mówiąc jestem zestresowana, że rzeczywiście spróbuję czegoś, gdy zacznie się akcja porodowa, szczególnie po tej uwadze o znajomej pielęgniarce. Powiadomiliśmy szpital o sytuacji i ustawiliśmy hasło dostępu do informacji. Uspokoili nas, że nikt nie wejdzie, jeśli tego nie chcemy. Całe szczęście, że szpital traktuje bezpieczeństwo poważnie. Szczerze jestem wyczerpana tą całą dramatyczną sytuacją, a do tego dochodzi jeszcze końcówka ciąży. Plan jest prosty, nie powiemy Lindzie, że poród się rozpoczął, dopóki dziecko się nie urodzi. A nawet wtedy być może odczekamy chwilę, jeśli będzie trzeba. Mój mąż nawet uprzedził resztę rodziny, że powiadomimy ich, kiedy będziemy mogli i że prosimy, by nikt nie informował Lindy, jeśli jakoś się dowie, że poród już trwa. Wszyscy się zgodzili, choć podejrzewam, że Linda nas śledzi w poszukiwaniu jakiegokolwiek znaku. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło gładko. Aktualizacja numer 3. Witajcie znowu. Ta aktualizacja zajęła chwilę, bo cóż, urodziłam. Nasz mały chłopiec przyszedł na świat zdrowy i cudowny. Mama i tata żyją, choć śpią bardzo mało. Ale przecież jesteście tu dla sagi z teściową i oj, działo się. Najpierw poród. Zaczął się trochę wcześniej, około tydzień przed terminem. Mieliśmy cały plan, by uniknąć ingerencji Lindy i mogę z radością powiedzieć, że w większości się udało. Nikomu nie powiedzieliśmy, że jedziemy do szpitala. Po prostu po cichu pojechaliśmy, gdy skurcze stały się regularne. Moja siostra była naszym zapasowym wsparciem, więc daliśmy jej znać, żeby była gotowa. Była jedyną osobą poza mężem, z którą czuliśmy się komfortowo w kontekście porodu, jeśli byłaby potrzebna, miała zostać w poczekalni i być czujnym okiem, gdyby Linda się pojawiła. Powiadomiliśmy szpital o Lindzie, dodali notatkę do mojego pliku i ustawili system hasła. Poród trwał prawie całą dobę. Po urodzeniu zdrowego chłopca wzięliśmy kilka godzin dla siebie, by odpocząć i nawiązać więź z dzieckiem. Dopiero później mąż zaczął wysyłać wiadomości do rodziny, w tym do Lindy, dziecko już jest. Mama i dziecko są zdrowi. Damy znać, kiedy będziemy gotowi na odwiedziny. Podobno Linda pojawiła się w szpitalu w ciągu godziny od otrzymania tej wiadomości. Porzuciła wszystko i przyjechała. Ja nadal byłam w sali porodowej 2 godziny po porodzie, wyczerpana i trzymająca dziecko w ramionach, gdy do pokoju weszła pielęgniarka i powiedziała: jest kobieta w poczekalni, mówi, że jest pani teściową. Bardzo chce panią zobaczyć. Z mężem spojrzeliśmy na siebie z niedowierzaniem i złością. Powiedzieliśmy pielęgniarce, nie chcemy odwiedzających. Proszę ją nie wpuszczać. Pielęgniarka pokiwała głową i powiedziała, że zajmą się tym. Jak później dowiedziałam się od mojej siostry, która nadal była w poczekalni, Linda zrobiła awanturę. Podobno wpadła w szał, gdy usłyszała, że nie może wejść. Zaczęła krzyczeć, że jest babcią i ma prawo zobaczyć wnuka. Pielęgniarki powiedziały jej, że to decyzja rodziców i szpital musi ją respektować.
W pewnym momencie próbowała się przemknąć, gdy otworzyły się drzwi, ochroniarz musiał ją zablokować. Siostra słyszała, jak Linda krzyczy coś w stylu: oni zabierają mi wnuka. To naruszenie moich praw. Jakich praw, nie mam pojęcia. Ostatecznie ochrona wyprowadziła ją z oddziału położniczego. Tak to się naprawdę wydarzyło. Gdy mój mąż się o tym dowiedział, siostra pisała do niego z drugiego końca korytarza, był wściekły. Chciał wyjść i osobiście powiedzieć matce, co o tym wszystkim myśli, ale błagałam go, żeby nas nie zostawiał. Nie chciałam, żeby zostawił mnie i naszego noworodka, by mierzyć się z szalejącą matką. Zgodził się niechętnie, ale został z nami. Gdy przeniesiono nas do sali poporodowej, Linda już opuściła szpital. Zostawiła za to mnóstwo wiadomości na naszych telefonach. Nie odpowiedzieliśmy. Musieliśmy zostać w szpitalu 2 dni, standardowa procedura. W tym czasie pozwoliliśmy na dokładnie 2 gości, moją siostrę i mamę. Obie były pod ścisłą instrukcją, by niczego nie publikować w mediach społecznościowych i nie mówić ani słowa nikomu, kto mógłby coś powiedzieć Lindzie. W międzyczasie jasno komunikowaliśmy Lindzie, że nie może przyjść. Mój mąż wysłał jej jedną wiadomość dla zasady, by mieć ją na piśmie. Twoje zachowanie w szpitalu było nieakceptowalne. Nie jesteśmy gotowi na odwiedziny. Damy znać, kiedy będzie to możliwe. Gdy wróciliśmy do domu, powiesiliśmy na drzwiach kartkę. Brak wizyt bez wcześniejszych ustaleń. Nie dzwonić do drzwi. Nowi rodzice odpoczywają. Robiliśmy co się da, by zabezpieczyć nasz spokój. I faktycznie już następnego ranka po powrocie do domu, zgadnijcie, kto zapukał. Tak, teściowa. Choć zapukała to zbyt łagodne określenie, to było nerwowe, agresywne walenie do drzwi i ciągłe dzwonienie dzwonkiem. Dziecko zaczęło płakać od hałasu. Byłam na górze i po prostu się rozkleiłam, trzymając go na rękach, bo miałam wrażenie, że nie możemy nawet mieć jednego spokojnego dnia. Mój mąż poszedł do drzwi i uchylił je z zapiętym łańcuchem. Powtarzał jej, że musi odejść, że mówiliśmy, że nie przyjmujemy gości. Ale po kilku minutach jej oporu zagroził, że jeśli nie wyjdzie, zadzwoni na policję z powodu wtargnięcia. To w końcu do niej dotarło. Zrozumieliśmy wtedy, że to już nie była zwykła rodzinna kłótnia, to była nękanie. Mój mąż był bardzo zdenerwowany nie tylko dlatego, że zlekceważyła nasze prośby, ale też dlatego, że zakłóciła nasz pierwszy dzień w domu i zestresowała mnie świeżo po porodzie oraz nasze nowonarodzone dziecko. Postanowiliśmy więc skonsultować się z prawnikiem rodzinnym w sprawie naszych opcji, jeśli będzie to kontynuować, oraz co do jej wcześniejszych gróźb o prawach babci. Prawnik powiedział nam, że w naszym stanie babcie nie mają żadnych roszczeń do wizyt, jeśli rodzice są razem, a dziecku nie grozi niebezpieczeństwo, czyli jej groźby były bezpodstawne. Podejrzewaliśmy to, ale dobrze było to usłyszeć od specjalisty. Poradził też, byśmy dokumentowali wszystko i zasugerował wysłanie formalnego pisma cease and desist, czyli żądania zaprzestania nękania, niezapowiedzianych wizyt, prób wymuszania kontaktu itp., co mogłoby nam pomóc, gdybyśmy kiedykolwiek musieli ubiegać się o zakaz zbliżania się.
Skorzystaliśmy z jego rady. Prawnik przygotował bardzo bezpośredni list, w którym opisał konkretne działania Lindy i jasno stwierdził, że musi przestać ingerować i nękać nas, inaczej podejmiemy dalsze kroki prawne. Wysłaliśmy go listem poleconym, by mieć dowód odbioru. Szczerze mówiąc, było to smutne, że musieliśmy angażować prawnika przeciwko matce mojego męża, ale w tym momencie nie mieliśmy wyboru. Trzeba było jej pokazać, że mówimy serio. Około tydzień po doręczeniu listu otrzymaliśmy od Lindy krótkiego e-maila. Zaskakująco był uprzejmy i zwięzły. Napisała, że otrzymała wiadomość i rozumie, że potrzebujemy przestrzeni. Tyle. Podejrzewam, że konfrontacja z ochroną w szpitalu, groźba wezwania policji oraz pismo od prawnika w końcu przebiły się przez jej zaprzeczenie. Mój mąż odbył też długą rozmowę ze swoim ojcem Philem. On zwykle trzyma się z daleka od takich spraw, ale był wściekły, gdy dowiedział się o scenie w szpitalu. Według męża, Phil na nią nakrzyczał, co nigdy wcześniej się nie zdarzyło i powiedział, że absolutnie go zawstydziła. Myślę, że usłyszenie od własnego męża, że wstydzi się jej zachowania, było dla niej mocnym zderzeniem z rzeczywistością. Na tę chwilę nie mieliśmy żadnego kontaktu twarzą w twarz z Lindą od narodzin dziecka i szczerze, to była ulga. Poziom stresu w naszym domu spadł radykalnie. W końcu mogliśmy cieszyć się pierwszymi tygodniami z naszym dzieckiem bez jej chaosu. Aktualizacja numer 4 ostatnia. Minęły już 2 miesiące i chciałam zamknąć ten temat. Wszystko się ustabilizowało. Z radością mogę powiedzieć, że Linda trzyma się na dystans. Po liście od prawnika i postawie Phila praktycznie się wycofała. Przez dłuższy czas nie mieliśmy od niej żadnych wieści, co było dla nas wybawieniem. W tym czasie chłonęliśmy każdą chwilę z naszym dzieckiem, wypracowaliśmy własną rutynę jako nowi rodzice i po prostu dochodziliśmy do siebie po całym zamieszaniu. Około miesiąc po narodzinach Linda napisała e-maila, chyba zrozumiała, że lepiej komunikować się na piśmie. W e-mailu znalazło się coś na kształt przeprosin albo przynajmniej próba uznania swojej winy. Napisała, że przeprasza, że dała się ponieść, że chciała tylko pomóc, ale teraz widzi, że zrobiła to w niewłaściwy sposób. Napisała, że tęskni za nami i ma nadzieję, że kiedyś jej wybaczymy. To nie były idealne przeprosiny, było kilka usprawiedliwień typu nie wiedziałam, jak inaczej okazać miłość, ale przynajmniej przyznała, że jej działania były dla nas stresujące i że żałuje ich skutków. Daliśmy sobie czas, by zastanowić się, jak odpowiedzieć. Z mężem przegadaliśmy to i zdecydowaliśmy się dać jej jedną bardzo ostrożną szansę na ponowne zaangażowanie. Ale na bardzo ścisłych warunkach. Odpowiedzieliśmy również e-mailem, by wszystko mieć udokumentowane. Podziękowaliśmy za wiadomość i napisaliśmy, że jesteśmy gotowi na rozmowę o przyszłości, jeśli i tylko jeśli zaakceptuje nasze zasady i granice bez żadnych dyskusji. Wymieniliśmy je ponownie jasno, żadnych niezapowiedzianych wizyt, szacunek dla naszych decyzji rodzicielskich, nie znaczy nie i tak dalej. Odpisała, że się zgadza również na piśmie.
Umówiliśmy się więc na krótkie spotkanie, by po raz pierwszy zobaczyła wnuka. Muszę przyznać, że byłam zdenerwowana, ale wszystko poszło całkiem dobrze. Linda rozpłakała się, gdy zobaczyła wnuka, nie próbowała go porwać ani nic takiego. Zapytała, czy może go podtrzymać. Pozwoliliśmy jej, była delikatna i ostrożna. Została tylko około 30 minut. Rozmawialiśmy głównie o dziecku. Gdy zaczęła skręcać w stronę użalania się nad sobą, szybko zmieniliśmy temat. Ogólnie zachowywała się poprawnie podczas tej wizyty. Od tego czasu zgodziliśmy się na kilka wizyt zawsze zaplanowanych wcześniej i krótkich. Albo zapraszamy ją, gdy oboje jesteśmy w domu, albo spotykamy się u teściów, gdy obecna jest też moja szwagierka lub FIL. Linda na tych spotkaniach nie przekracza granic. Wręcz przeciwnie, stara się pokazać, że szanuje nasze zasady. Pisze SMS Y i czeka na odpowiedź, zanim przyjedzie. Pyta, zanim podniesie dziecko takie rzeczy. To ogromna zmiana w porównaniu z tym, jaka była wcześniej. Pozostaje optymistyczna, ale czujna. Myślę, że wie, że jeśli popełni kolejny poważny błąd, zerwiemy kontakt bez wahania. Mój mąż jasno jej powiedział, że to swego rodzaju okres próbny. I wygląda na to, że strach przed całkowitą utratą kontaktu z wnukiem trzyma ją w ryzach przynajmniej na razie. Kończę ten wpis. Idę teraz cieszyć się rzadką chwilą ciszy, gdy maluszek śpi.